Jakieś śniadanie tutaj, tak? Tam ptaszki. Tu podpłynął delfin, ale gdzieś się schował. Hello! Hello, gdzie jesteś? Hej, delfin. Ziomuś. Podziel się śniadaniem. No kurde. A już myślałem. Jeszcze rosa na wszystkim siedzi. Mokro. Świt piękny, słoneczny. Tak. O, tam idzie ptaszek. On tam sobie coś zaraz zje. O, jest, jest delfin tam. Haha. Trzeba tam dopatrywać, pływa blisko powierzchni. Czasami widać płetwę grzbietową. No, panie delfin. Panie delfin. Panie delfin. Pewnie ptaki wiedzą, gdzie jest delfin, tak mi się wydaje. Ale był też tutaj delfin w pobliżu. Halo, ziomuś. Przyjacielska nie rybo. No. Delfinku. Nie będzie sesji foto. Najwyraźniej. Okej, to nie. I tak było miło, że wpadłeś się przywitać z rana. To mówią, a mógł zabić. No. Także świt jest piękny. Śliczny taki. Wow, kurde, niepoblokowany liny, może się wyrżnąć. O, tu jeszcze jeden ptak. Może tu jest jakiś delfin. Hello, ptaszku. A może nie. No dobra. Jak widać, wiatru nie ma. Więc wszystko na diesel grocie.
Koledzy. Myślę o was. Jak wy tam sobie radzicie w tej pracy? Czy wszystko dobrze? Już niedługo się dzwonimy. Za dwa dni. Azory. Oj, coś nam tu skoczyło. Halo, delfin? Jest! Dzień dobry! Halo, delfin! Jest! Jak się masz? Hopie! Hopie! Dawaj! Pokaż się tutaj szybciutko. I jopej! A, żadnej lampy błyskowej, panie. Wyłącz się tu szybko. No lampa. Zdjęcia ruchome. Tak. Nie. Auto. Nie wiem, co to znaczy. Halo, delfin? No. Stary, pójdziesz na Facebooka, no. Jak wielu twoich ziomków, ale będziesz sławny. Co? Marian. Możesz być Marian. Hmm? Dobre imię dla delfina, myślę sobie, takie marynistyczne. Marian. No chyba, że jesteś delfinicem, no ale to ja się nie znam na to. To możesz być Marianna. Dobra, to... To nie wiem, tyle. Atlantyk postanowił się zlitować i dać nam odpocząć. Dlatego takie piękne... O, jeny, chłopie, ty tak znienacka tu wyskakujesz. Gdzie jesteś? Ha! Piękny jesteś. Kimkolwiek jesteś. Jedyne, co bym chciał, to nie oddać kolejnego piksela Neptunowi. Hyc. Hyc. Trochę ci zrobiłem zdjęć, no. Nie udawaj takiego nieśmiałego. Widzę cię. Oj, przegapiłem. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dawaj. Haha. Okej. Stary, to było bardzo miłe z twojej strony, że to nie skończyłeś jeszcze, nie? Tadam! Iha! Jak się masz? No.
Hmm. A gdzie masz przyjaciół, kolegów, towarzystwo? Gdzie jest twoja banda? Dlaczego przypłynąłeś sam? Jesteś takim introwertycznym delfinem? Ach, pięknie. Ale nie obrażaj się, no hej. Każdemu tak się zdarza. Ja też trochę jestem. Znaczy nie delfinem, ale ja, rozumiesz. Hmm? Halo. Obraził się. Hmm? Albo nie zrozumiał w ogóle, co ja mówię. A, to też tak możliwe. Halo. Ty idź sobie na to śniadanie, a ja się wyłączę.